E, tak, kochanie. Tak, sprzątam, sprzątam, tak, spokojnie. Tak, naczynie już myłem, wycieram. Tak, kochanie, pranie ta, zaraz też wstawię.
Siemaneczko.
Cześć, cześć. Ko koledzy, koledzy na kawę przyszli.
Cześć, cześć.
Naprawdę, tylko kawa. Nic więcej. No tak, tak, o kochanie. Dobrze, dobrze.
Siemandero, panowie.
No cześć.
Cześć. A co tu tak trupem jedzie?
A tobie co tak wesoło?
Koledzy, chyba się wczoraj coś wydarzyło. Dzień Kobiet był, nasze żony były na Dniu Kobiet. No słucham waszych morskich opowieści.
A nie ma o czym gadać.
Niech mnie niesie wasza historia.
Daj spokój, nie ma o czym gadać.
Jak to nie ma o czym opowiadać?
Jak jesteś taki mądry, to sam gadaj.
Proszę bardzo. Moja, że tak powiem, cały ranek siedziała nad porcelaną. Taka panna porcelanna. I jęczała, że już nigdy, nigdy więcej nie pije. Rzecz rozum. No ale... A u ciebie?
A moja z rana się obudziła, gruchnęła klina i poszła dalej.
O, ma.
I prawidłowo. Prawidłowo. No a twoja?
Moja nie wróciła. Co? No normalnie, no normalnie, nie wróciła, chłopaki.
No, kolego.
E, no.
Znalazłem ją na klatce rano. W jednym ręku miała klucz od mieszkania, w drugim telefon i rozpoczętego es em es a. Niedobrze mi o...
Niedobrze przez samo rzecz?
Polonistka.
Polonist.
Chłopaki, ja pranie wstawię, zaraz, zaraz wrócę.
No właśnie, widzicie panowie, ale inni, inni mają gorzej. Inni mają gorzej. E, człowieku, nie przesadzaj. Nie można tu mówić o chuligaństwie. Pocieszę was. Inni mają gorzej.
Ta, na pewno.
Mają gorzej. Krzysiek i Mirek właśnie jadą na identyfikację.
Zwłok?
No, gdzie zwłok? Żon. Na izbę wytrzeźwień jadą. Okazuje się, że kisiel, błoto i gruz utrudniają rozpoznanie.
No ba.
No tak, bo żona Mirka wygląda jak polizany czupa-czups zrzucony w piasek.
Dziękuję.
No, a ja to słyszałem, że twoja krechę brała.
Nie krechę, tylko na krechę. Rano poszedłem, dwa tysiące zapłaciłem.
Dwa tysiaki za napoje?
O, za napoje, drzwi od łazienki i umywalkę. Zamknęła się nawalona w środku i udawała urbańską.
O, to było wielkie rolowanie.
Oj, to ja.
No, na deck floor zrobiła hardcore. A moja, a moja wróciła o drugiej.
No, no to przynajmniej wróciła.
Po gitarę.
Przecież ona nie umie grać.
No ale teściowa potrafi. Wzięła gitarę, pojechała się do teściowej dopić. I jak się zaczęło, jak się...
Ty no opowiadaj, bo sam jestem ciekaw.
No co wam będę chłopy opowiadał? Patrz, żebym nie był gołosłowny.
No pokaż mnie to, bo nie uwierzę.
Wiocha kropka p l i takie tam w fontannie.
Ty no niezłe.
I ropucha w środku.
Ty, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ale ty, ona tam była z kotem?
To nie kot.
Jezus. Dobra. Wygrałeś.
A moja mądra żona Jolanta się okazało, że jak się rozbawiła, to nabrała ochoty na figle.
O, widzisz, o, widzisz. Dawaj, dawaj.
No tak, tylko jak przyszła do domu, to jej się odechciało.
No bo kobiety, kobiety nie umieją pić.
Co ty, chłopie? Moja nie dość, że piła, to się jeszcze trawskiem zjarała. No i tak co dziesięć minut telefon, takie prytki, hi, hi, prytki, rozłącz się, rozłącz się. Stary, co tam jest w tej głowie normalnie? A potem chyba jeszcze na budkę z kebabem napadły.
Stary, czy ty się słyszysz? Ciebie to w ogóle bawi?
Chłopie, cicha woda brzeg urwała.
Oj, to ja.
Ja mam z kim pić chodzi.
A my?
A co z nami?
Wy też możecie. Spoko, na dużo może. Ty, a nalej było nad ranem. Wchodzi do domu, drzwi z buta. W salonie zostawiła bocianie gniazdo.
Jakie bocianie gniazdo?
No jak to?
A nie.
No normalnie. Szpilki, kiecka, majty, pończochy. I słuchaj. Wchodzi do sypialni i od progu. Rozbieraj się, zwierzaku, będę cię ujeżdżała.
To chociaż to, chociaż tobie się udało.
Dwa razy mi nie mów. Leżę golusieńki, światło zgasiłem. Czekam, czekam.
No czekam też dalej.
No, my też.
Zapalam światło. Wstaję i chłopie, a ona w pół stanika tak.
Przedszkolanka.
Chłopie, no. Dzieci uczy bu buty wiązać, a se stanika kuźwa nie potrafi zdjąć.
No nieźle, nieźle. Oj, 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 panowie, dostałem es em es a, szybko wiadro. Na razie,
Zaczęło się, no.
Ja też, moja ochota wróciła, sorry.
przepraszam was.
No.
Może coś będzie.
Jak zwykle. Proszli, bardzo proszę. O, Janusz, słuchaj, no. No jak tam, a u ciebie jak tam?
A nie, wszystko w porządku. Słuchaj, te no, Robert, pończochy to jak prać? Ręczne, elastyczne czy...
Ale, ale to zależy, czy chcesz na pasek klinowy, czy na boki.
Ale to gryzie.
No dobra tam, gadaj jak twoja.
Co? No, no, normalnie.
No śmiało, już poszli, nie ma ich, zobacz. Gadaj śmiało.
No, Agnieszka normalnie wróciła. Jak zawsze. Tylko z innym facetem.
No, no widzisz.
No i mówi, stojąc we drzwiach, odsuń się, będziemy uprawiać seks.
No, no to fajnie, po męsku, tak po męsku.
No po męsku. Tak trzeba szanować.
No, trzeba.
Twardym trzeba być. Nie znam kolesia. Stanowczo. Spakowałem dzieci i do tatusia pojechałem.
No właśnie. Jednak, jednak trzeba się szanować. Trzeba się szanować. Przepraszam. Tak, Aniu, za dziesięć minut będę.